Cześć, to Wiktor z Cycling Boutique. Witam Was na naszym kanale, w naszym drugim odcinku. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam troszeczkę inny rower niż ostatnio. Jest to Factor O dwa VAM, czyli odpowiednik górskiej szosy. Zapraszam na prezentację. Rower jest wyposażony w dwunastorzędową grupę Shimano Dura Ace z serii R dziewięć tysięcy dwieście. Mamy tutaj korbę z obustronnym pomiarem mocy. Do roweru zdecydowaliśmy się założyć koła, które sami zapletliśmy. Są to koła zbudowane na obręczach Duke Baccara Ultra S L R dwa trzydzieści sześć milimetrów wysokości. Piasty mamy tutaj od Extralite'a Cyber S P D trzy w wersji Silver. Szprychy natomiast to Aerolite od D T Swissa. Koła oczywiście są pod tubeless. Waga tych kół to jedyne tysiąc czterdzieści trzy gramy. Mamy tutaj opony od Pirelli, wersja P zero, zwijana razem z dętkami od Pirelli Cinturato. Kokpit w rowerze to seryjne rozwiązanie od Factora. Mamy tutaj zintegrowaną kierownicę razem z mostkiem od Black I N C. Sztyca również seryjna z offsetem od Black I N C. Natomiast siodło mamy tutaj Schmolke T L O The Lightest One o wadze pięćdziesięciu pięciu gram. W rowerze mamy komplet produktów od firmy Ceramic Speed. Mamy tutaj wózek Ceramic Speeda, stery od Ceramic Speeda oraz suport. Co ciekawe, zamawiając ramę Factora w wersji Premium Package otrzymujemy suport oraz stery w cenie ramy. Wózek natomiast możemy zakupić z dodatkowym piętnastoprocentowym rabatem, ponieważ do ramy przychodzi specjalny kod rabatowy właśnie na wózek. W rowerze zastosowaliśmy manufakturowe tarcze od firmy Carbon T I. Waga tarczy w rozmiarze sto sześćdziesiąt to około osiemdziesiąt dziewięć gram, natomiast sto czterdzieści waży jedyne siedemdziesiąt dziewięć gram. Koszyki na bidon w rowerze są od firmy Kela Race One. Jest to model X dwadzieścia pięć. Mam nadzieję, że podobała Wam się prezentacja tego wspaniałego roweru. Teraz czas powiedzieć kilka słów na temat liczb. Waga tego roweru to sześć kilo trzysta dwadzieścia gram. Natomiast warto zaznaczyć, że mamy tutaj ogromny potencjał, żeby zbić tę wagę poniżej sześciu kilo. Jeśli chodzi o cenę, musimy się liczyć z wydatkiem około siedemdziesięciu tysięcy złotych, jeżeli chcielibyśmy zakupić taki rower. Na dzisiaj serdecznie Wam dziękuję i zapraszam na kolejne prezentacje naszych wspaniałych maszyn. Zostawiam Was teraz z krótkim filmikiem detalicznych ujęć tej maszyny. Pozdrawiam.